Spaliśmy, spałyśmy, no, spaliśmy. Kobiety tu na jezioro. Tam. Wszystkie dziewczyny z naszej ostatniej turnus twórczyni. Spotkałyśmy się z dziećmi, z mężami. Idziemy pływać? Wszyscy spałyśmy i teraz idziemy do wody. Jest ósma godzina i to było tak cudowne. Pod namiotem, gadanie z kobietami wczoraj. Dzieci biegają z, z latarkami. Po prostu cud. Mąż idzie, żona idzie do wody. Już tam gadają wszyscy, spotkają się. Dziękuję. Słuchajcie, kochani, ja bym chciała się nauczyć żeglować.
Męża, że...
Zapraszamy, jest ekipa doborowa.
Szefirek, dzisiaj byście mi trochę nauczyli, jak pływać?
No, dla siebie, bo każdą łódkę, wiesz, trzeba się nauczyć.
Żeglować?
Musimy wyczuć, wiesz? Jak ją wyczujemy?
Aha.
To później idealne, bo nie jest za mocne, ani nie
Ja to jest idealne.
Mamy idealny wiatr
za słabe.
Gdzie macie ubikację?
dzisiaj.
Tu jest ubikacja, czy, jest, czy są krzaki?
Krzaki, no.
Krzaki.
Krzaki?
I saperka. Powodzenia.
Saperka?
No.
No właśnie nie. Jest saperka? Nie ma.
Pożyczymy.
Ja ten, y, tam...
Beata, pożyczysz?
E,
Masz?
I ma Ania większą.
To jest nasze marzenie, pamiętasz?
Jakie marzenie?
Że chcemy żeglować razem.
No to dzisiaj się spełni marzenie.
Do spodu. Tu.
I co to robi?
Ratowniczy, czyli jak wyciągamy.
No, taki, jak właśnie jak się wyciąga kogoś, jak masz linę, to podpływasz do chłopiec wiąże go się.
To jest tak rzadko używane, nie? W sensie...
No, ale ja nawet nie wiedziałem, że go umiem, a, a nie umiem go pokazać.
Aha. Teraz.
Dołu. Dołu. Tak?
Elegancko.
Elegancko.
Aha.
Woo! Mogę komuś uratować. Wszystko jest gotowe?
No jeszcze nie, ale będzie.
Jeszcze pra prawie.
A do czego to jest? Aha, to jest to sterowanie.
Tak.
O.
Teraz mi możesz tą cumkę dać.
To się nazywa cumkę?
Cuma.
I oni tam wkręcają. To się nazywa sterownik?
Ster. Płetwa sterowa, no.
Ste.
Dobra.
Płetwa sterowa, okej.
Pomagasz tacie? Nie? Super, super pomocnik masz.
Silny jesteś.
Tam, gdzie jest, gdzie jest woda.
Teraz V-grota. Sprawdzimy, czy da radę, czy nie.
I co to znaczy V-grota? Co to jest?
To jest.
Czyli lina, która umieszcza e, żagiel na maszcie.
Okej.
Ale e, no ja tak daleko nie płynąłem. A wy tak daleko płynęliście.
Okay.
Jej łódka to.
Już pływa! Wow! Pięknie tam pływają, co?
A my wiosłujemy.
Już. Już pomaga. Uuu. Ahoj! Tak. I już dzisiaj macie idealny wiatr, co jest...
O, po kolei, po kolei. Na razie, na razie jeszcze testujemy łódź.
Tak jeszcze bardziej przystojni są na tym łódce.
No. Nie, nasi mężowie wróca, wracają. Ciężki dzień na łódkach.
Przystojniaki.
Jak chłopaki?
Jak tam?
No wracamy, tylko przyjechaliśmy ten, foka poprawić, jeszcze grota i idziemy z powrotem.
Ale jeszcze są inni ludzie w, w kolejce, chłopaki.
Dowinko za mocno wieje, będziesz się bała. Ty nie możesz.
Nice try.
Dzięki.
No właśnie.
O.
I przytulaj Beatkę też.
Nie no gdzie.
<laughs>
Tam na środku.
Dawaj, stara.
Dzięki.
Jak tam?
Super. Tam, na, tam od środka w tamtą stronę wieje porządnie.
Nie wymigać się z ryb.
Tutaj, tutaj słabo.
Nie?
Więc teraz ja płynę.
Jak będzie hasło uwaga bon, to się schylaj głowę.
Okej, więc my we dwie podobno jest najlepiej płynąć. I wracam i wam powiem pierwsze wrażenie, bo Irek mówi, że lepiej bez telefonem, bo jak coś się dzieje i mi wypadnie, no, no właśnie.
Padnie i stracimy.
Tu uważaj na to, żeby w głowę nie dostać.
Schylaj głowę i przechodzisz sobie na drugą stronę.
Ja ci będę mówił, ja ci będę mówił, uwaga zwrot,
Możesz sobie przejść na na drugą stronę.
Okej.
uwaga zwrot i wtedy już uważasz na to. Trzymasz tą linkę, trzymasz tą linkę, trzymasz dwoma stroną. Powiem, wyluzuj, to wyluzujesz i, i sobie weźmiesz tą linkę i przejdziesz na drugą burtę.
Bierzesz sobie tą i przesiadasz się tam.
Pod to. To jest twoja, i, i zawsze nogi pod to, bo bez tego wypadniesz.
Okej, więc
I jak będę potrzebował cię, to się tu wyginasz tak. O właśnie. Ale na razie nie, na razie to się trzymasz.
ja, ja mam, okej.
Bo bez, no normalnie. Siądź tu.
Okej.
O właśnie, tak. Na razie nic nie ruszaj.
Okej.
Tutaj też nic nie ruszaj. Tak.
Szerokoryjec, szerokoryjec.
Jak było z żoną, Irku?
Super było, no tam się tak rozwiało. Zobacz, jakie, jakie szkwały chodzą, białe fale.
No.
Teraz jest chyba najlepszy moment, żeby żeglować.
Dawinka?
Najlepszy nauczyciel, naprawdę.
Super.
Żaden stres.
Tu jest linia
Kupujemy! Kupujemy.
Jesteśmy teraz. Piotrek będzie nagrywać, żebyśmy mogli was pokazać, jak tutaj Irek świetnie uczy swoją kobietą.
Lepiej
Tak? To jest fajne.
i przesuń się na środek.
Dobra.
Stój foka, tak żeby pracował.
Okej. Okej.
Teraz sobie płyniemy w takim pełniejszym wietrze.
Okej. To jest bardzo intuicyjne. Po prostu masz wyczuć i patrzeć, uczyłam się od Piotra, że widzisz, jak fale, jak wiatr zaczyna, bo fale zaczynają ripples i od razu wiesz, że za chwilę.
Dobra, i teraz ty foka na drugą stronę wybierz. Zaraz ci powiem kiedy.
A co?
Zresztą patrz na fokę i jak przestanie pracować, teraz drugą stronę.
Okej. Ale mam się...
Wybieraj, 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 wybieraj lewą.
Ciągnij, ciągnij.
Nie mogę, nie mogę, okej.
Wybieraj lewą i wyluzuj go.
Okay.
I wyluzuj tak, żeby pracował.
Okej.
Tak, pięknie.
Okej. Ale nie mam... Okej.
Wyluzuj, wyluzuj. Popuść jeszcze, popuść jeszcze.
Jeszcze?
O tak, o tak.
I teraz trzymamy łódź tak yy, poziom, żeby
Pełen.
Tak zwanym
nie była ani w jedną, ani w drugą.
I to jest wiatr.
No, to jest pełny wiatr.
Jedziemy szybko, tak? Tego nie...
Bardzo szybko, chociaż nie czuć tego.
Nie czuć tego.
Trochę wybieraj tego foka, żeby nie, żeby nie falował.
Okej. I po prostu w centrum. Czyli wiatr wieje dokładnie tędy.
Stój, tak.
Super.
Znaczy dokładnie nie, nigdy on nie wieje tak dokładnie, ale można tak założyć.
A kiedy może być tak, że, że boom ci...
No właśnie teraz na przykład jakby zakręciło wiatrem, to mogłoby go przerzucić.
Okej.
Musisz uważać.
Okej.
I dalej z pełną sobie sobie popłyniemy. I go, i go wyluzuj, i go wyluzuj.
A czemu te... I dlaczego? Bo teraz chcemy...
Bo teraz złapaliśmy taki.
Czujesz to?
Z tej strony. Trochę musi przysunąć na środek. Na środek.
Dobra.
O, pięknie.
Wyluzuj, dobra.
Można zainstalować takie icki, takie sznurki.
Który ci, który ci pokazuje.
Pokazują, ale to lepiej czytać fale i czuć ten wiatr.
Jasne.
Czuć wiatr. Taki długo.
Uważaj też, Piotrze, bo teraz będę zwrot robił, to to
Dobra. Dobra, dobra.
piękna jazda.
No.
Uwaga, zwrot. Trzymaj, trzymaj.
No. Przepraszamy was bardzo, ale to się nie da złapać zwrot. To jest bardzo trudny moment. Za dużo się dzieje, więc ja teraz rozumiem pływanie. Ja nigdy nie zrozumiałam, dlaczego wiszą za, za swoją żeglówką. A jak nie wisisz, no to wywracasz.
I siadaj na górę. Nogi za pas, nogi za pas.
Tak? Tak?
I zwrot. Trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj.
Trzymam?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
I my nagrywaliśmy zwrot! Woo! <laughs> Piotr! Udało nam się! To jest życie, kochani.
Ciągnij, ciągnij, ciągnij. I teraz ją, tą linkę do góry. Do mnie. Tak jest. I ona się zaklinuje sama.
Tak?
Do Irka, do Irka sam.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze do, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Całkiem. I teraz ją zaciągnij. Okej, wystarczy. Sięgnij ręką, płetwę podnieś do góry. Tak. Do góry, do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry, bez...
Jak to? A!
Okej, do góry ją podnieś, tam się musisz wychylić.
Ile?
Tutaj, tu może.
Jak?
Walniemy!
Właśnie dlatego, że ta, ta linka pilnowała to. Aha. Teraz tą linkę ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Dziękuję, chłopaki. Bardzo za lekcję. Za lekcję. Pływanie. Na żaglówkę! Wow! A kto tutaj będzie płynąć?
To jest, to jest z jednej burty na drugą odłamem, czyli coś takiego.
Tak, no.
Przechodzisz, siadasz, wybierasz drugą linkę. Coś takiego. Przechodzisz, siadasz, wybierasz. Ja ci będę mówił, ale to będzie... Głównie to będzie to, co będzie.
Irek to jest nauczyciel.
Mówię ci.
Fantastycznie, naprawdę.
Tak, na spokojnie, bez stresu, no.
No, był taki moment, że wiesz, się przechylaliśmy dość, dość sporo, ale mega.
No.
Mamuś, teraz ja.
Nie bolały cię ręce?
Dobrze, bolę, no, bolą, bolą, no.
No, bolą mnie. Tak? Super. Jak było, Ilia? Świetnie.
No.
Masz super tatę i mamę, co? Tak.
I tak wszyscy mnie spiją. Trzy razy.
Okej, teraz jak skończyliśmy pływać, to super, super, Michał, ekstra, wow! Franek! Zbieramy gałęzie suche z, z lasu.
Ale to...
Bohater ekstra na ognisko. Będziemy robić ognisko. Robimy jakieś dobre jedzenie. Okej, my już jemy.
Swoje, dobrze? Czy czerwone, czy niebieskie, to po prostu kto złapie, ten się bawi, nie?
Jest ognisko. Siedzimy.
Baterii, baterii wziąłem dużo.
I teraz dostali taki fajny prezent. Długą... To jest krótkofalowe?
Krótkofalówka, no.
Krótkofalówka i gadają.
Tamta Zosia.
Od, od wujka i mają teraz świetna zabawa. Chowają się w lesie. Ale Ina jest smutna, bo...
Ja nie wiem, jak jest krótkofalówka po angielsku, to po prostu radio, nie?
Walkie-talkie.
Walkie-talkie. O Boże, a
Walkie-talkie, no. I teraz oni się bawią walkie-talkami.
to spadnie normalnie na ciebie taka...
I niektórzy, Sylwia już jedzie do domu, bo jutro od piątej rano ma lał deszcz.
Używajcie tych dźwięków.
Oni nie chcą, że swoje namiot się zmoknie, bo mają wycieczkę za tydzień i chcą suche, suche swoje namiot. A dziewczyny tutaj, Karolina też już jedzie do domu. Madzia już jechała do domu. E, do, dłu, dalej do Warszawy. Bo ma po prostu lać i nikogo nie chce zapakować jutro, jak będzie deszcz lało, więc my zostaniemy. My będziemy jutro się bawić. Może jak deszcz nie pada, to będziemy jeszcze raz pływać. Chcemy robić szybko zdjęcie ze wszystkimi, bo wszyscy zaraz
Albo gdzieś, no dasz radę.
W domu sobie też boję się że jest więcej dzieci, to mówi, lubią.
wyjeżdżają. I zbieramy wszystkimi, wiemy.
Tak.
Chodźmy na zdjęcie, chodź.
Chcę zmieniać świat.
Chodź.
A jeśli
Aaaa!
Co Irie ci powiedział?
Że jestem adoptowana!
<laughs> A to jest piosenka, ty nie masz taty, nie masz mamy. I tato ci przekonał, że na pewno.
Idziemy do przesłucharni.
<laughs>
Nie, bo ja już mam żółty.
No, no właśnie.
Mogę jeszcze czerwonego?
Tak sobie zacząłem to tłumaczyć, kurwa, nie?
A, a pamiętacie, pamiętacie, jakie były zasady?
I ten kłada tego i ten, a on mówi, że to miałeś mu tak bardziej wpipać, a
Dzieci idą tam spać i nie piszczymy ani nie krzyczymy, okej?
A ja czerwony i żółty to jest fajny.
ty się... A ja zacząłem hamować.
Okay? Ile tutaj mamy dzieci? One, two, three, four, five. A gdzie jest Jasiu? Nie ma go.
A jeszcze może już śpi chyba, nie?
Aha, już śpi. Miłe oglądanie bajki. Właśnie dzisiaj jest deszczowy dzień, czyli pod namiotem to nie za bardzo. Ale na szczęście bratanek Irek, Irka nas uratowali i mamy imprezę w parku trampoliny. I teraz będziemy skakać. Mama, Therapeutic Mama będzie pracować na swoje backflipy. Zobaczę, czy jeszcze potrafię, czy nie. You got it, girl. Ale jak spadniesz, to spadniesz do miękkie. Skocz! Podpychaj od ściany i skocz! Podpychaj od ściany! O to chodzi. Spadnimy? Trzy, dwa, jeden.
Uznaj, że jesteś pewny. W której ręce jest yy, niebieski, a w której żółty.
Niebieski. A, zgadłam, mówiłam niebieski.
Nie.
Ale jaki kolor tam jest? Niebieski. <sighs> Jak ci się spodobało z, na żagla, żaglówka?
Dobrze.
Podobało ci się? O. Pokazujemy wszystkich,
No ja...
co dostaliśmy.
No i jeszcze...
Kotek. Mamy się też spodobało na jezioro. Na żaglówka. <laughs> A później pojechaliśmy dzisiaj na Jump Planet. Jak ci się spodobało z mamą? Uczyliśmy się backflips.
Nie. Jump Park.
Jump Park, no.
Jak ci się spodobało?
Dobra.
Lepiej niż deszcz, co? Super było.
Też mi się średnio spodobał.
No, a jak było? Ja ci uczyłam, jak robić backflip, tak? Salto do tyłu. Będziemy mieli film niebawem o remontu. I to jest część, dlatego...
Mamo, czemu nie mówisz niebawem, tylko niedługo?
Dobrze, niedługo, niebawem. Część dlatego ch- chcę dokończyć ten remont i dlaczego ten remont jest dla mnie bardzo ważny. Ja już z Irkiem rozmawiam na ten temat już wiele lat, bo wtedy mamy wolność, żeby tutaj wynajmować ten, ten dom. Możemy, bo tutaj mamy stok narciarskie. Będziemy mogli gdzieś wyjechać na zimę, bo już zimę w Polsce mi wykańcza. I mamy możliwość, żeby tutaj zarobić pieniądze, wynajmując ten dom na Airbnb albo na Slowhop. Um, być gdzieś ciepło, być gdzieś może wynajmować uh, żegla, żaglówka, pływać gdzieś uh, w Chorwacji albo i jednak w tym samym czasie zarobić pieniądze tutaj. Widzę. I aha, widzę. I później w lecie my chcemy was zaprosić tutaj, żebyście tutaj w ogrodzie nasze zbierali owoce z nami, jedli żywienie terapeutyczne, e, uczyć się, jak rodzić w domu, e, uczyć się, jak być niezależny na, od systemu, bo tutaj mamy sporo fajnych rzeczy, fajne rozwiązanie, żeby nie wchodzić w systemie medyczne, um,
Fizyczne.
<laughs> fizyczne z jedzeniem do marketu i też Tauron, myślimy o, o magazyn do, do zbierania, generator, biodiesel. Mamy dużo pomysłów i byśmy chcieli z wami to podzielić i też z wami jakby zainspirować, bo też macie dużo wiedzy. A jak zawsze jak jesteśmy wspólni, no ktoś ma super pomysł, bo też tak żyjecie i to jakaś wspólne mm, bycie razem, żebyśmy się nauczyli, jak lepiej funkcjonować, jak lepiej żyć terapeutycznie, jak lepiej um, rozwinąć um, życie świadome, życie obudzone, życie terapeutyczne. I oczywiście z czasem, jak już skończymy nasz remont u nas w domu, no to Chcemy dobudować na podwórku nasze, na nasz drugi, trzeci działek. Może takie domki, żebyśmy mogli was gościć na turnusie. Zamiast mieć turnus gdzieś indziej, to tutaj może będziemy mieli nasz własny ośrodek. Ale to już dalekie plany są. Najpierw musimy zarobić, żeby kończyć tutaj nasz remont w domu.
A czy wiecie, co to jest zakonnica?
Jaki to ma wspólnego do naszej rozmowy o remontu i o żaglówka?
No nic, ale ja się tylko pytam.
Aha. Aha. Chyba wiedzą. Więc to są nasze wspólne, rodzinne plany. To, co byśmy chcieli realizować dla nas, dla was. Um, no, ewentualnie mieć ośrodek u nas na nasze działki, zamiast płacić komuś za ośrodek. Ale to pięć dziesięć lat, takie mamy pomysły. Zarabiam na aktorstwie. Jeżeli ktoś zna jakieś fajne role, zarabiam i później wracamy tutaj.
A czy ktoś wiedział, że, że rok to jest dwanaście miesięcy?
Co oni mówili, że wiedzą, czy nie?
Nie wiem.
Aha. I to na pewno nie jest jakiś zdrowe farby. Do zobaczenia. Już jest późno, my już musimy spać, iść, bo ta jest niewyspana, ja jestem niewyspana. Dwa dni pod namiotem i <laughs> teraz mamy łóżka i idziemy spać. Ty i ja razem?
Mamo. Mamona.
Mamona. I love you. Pa, pa.
Papa.
Do zobaczenia.
Pikabu.
<laughs> Oni nie, oni nie mają sześć miesięcy na...
Pikabu. Pikabu.
Aha.
Trzymaj. I puszczaj prawym sterem, żebyś puścił powietrze.
Trzymam jeszcze? Okej.